O autyzmie, rodzicielstwie i koszykówce dziś w magazynie miejskim dwudziestego szóstego kwietnia. Artur Kisielewicz, zapraszam na szczegóły. Niebieski bieg świadomości. Rodzicielstwo bez barier. Kadeci z Kaspra w półfinale Mistrzostw Polski. Po raz czwarty w mieście zrobiło się naprawdę niebiesko, a wszystko za sprawą niebieskiego biegu świadomości i biegaczy, którzy za cel postawili sobie symboliczne zwrócenie uwagi na problem ludzi z autyzmem.
trzystu trzydziestu zawodników ubranych w niebieskie koszulki wystartowało w czwartym niebieskim biegu świadomości na trasie Galeria Solna, Park Solankowy, Stadion Miejski. Bieg ma pomóc w przełamywaniu stereotypów związanych z pojmowaniem autyzmu. Jednym z głównych pomysłodawców jest Łukasz Oliwkowski.
Tak, to się utrwala faktycznie w świadomości. Im więcej e, takiego oddziaływania właśnie wizualnego, symbolem, e, tym lepiej. Pamiętajmy, że chcemy zawsze, żeby nasze koszulki też miały jakby taki e, walor edukacyjny. Zawsze jest jakieś hasło na nich e, albo jakieś cytaty, które właśnie tłumaczą, czym jest autyzm. Poza tym, no, jakby kulminacją e, kwietnia w Inowrocławiu staje się właśnie Niebieski Bieg Świadomości. Pamiętajmy, że e, cały miesiąc jest poświęcony właśnie promowaniu wiedzy o tym problemie. I chyba coraz więcej instytucji, co świadczy też o ilości osób, które się włączyły w tym roku w bieg, coraz więcej instytucji chce o tym mówić. To jest tylko z korzyścią dla, dla dzieci właśnie autystycznych.
Linię mety pięciokilometrowej trasy pierwsza pokonała Anna Nowakowska, ale medale otrzymali wszyscy uczestnicy biegu. Imprezie towarzyszyły konkursy i zabawy dla najmłodszych.
Przez kilka dni w Parku Solankowym można było zwiedzać niezwykłą wystawę fotografii towarzyszącą kampanii społeczno-informacyjnej Rodzicielstwo bez barier.
Inowrocław znalazł się na trasie innowacyjnej kampanii społeczno-informacyjnej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego pod nazwą Rodzicielstwo bez barier, pokazującej, że osoby niepełnosprawne mimo trudności społecznych i osobistych barier świetnie sprawdzają się w roli rodziców. Między kwietniem a czerwcem wystawa zawita także do Grudziądza, Ciechocinka, Włocławka, Bydgoszczy i Torunia. Częścią kampanii jest plenerowa wystawa prezentująca zdjęcia dwudziestu czterech kujawsko-pomorskich rodzin, w których przynajmniej jedno z rodziców boryka się z niepełnosprawnością. Ekspozycję przez kilka dni można było oglądać w Parku Solankowym.
Warto, że chcemy powiedzieć, że osoby z niepełnosprawnością mogą, są świetnymi rodzicami, chcą być tymi rodzicami, chcą zakładać rodziny i mieć dzieci. Chcemy dotrzeć do, do wszystkich, nie tylko do mieszkańców miasta Inowrocławia, ale też do kuracjuszy, gości odwiedzających i głośno o tym mówić, Właśnie, że niepełnosprawność nie jest przeszkodą. Tak naprawdę przeszkodą jest to, co mamy w głowie. Czyli dzisiaj ta wystawa pokazuje dwadzieścia cztery rodziny z województwa kujawsko-pomorskiego, które zgodziły się wziąć udział w tej kampanii, gdzie jedno z tych rodziców ma tą niepełnosprawność wrodzoną bądź nabytą, niepełnosprawność narządu ruchu, niepełnosprawność z tytułu wzroku, czyli jest osobą niewidomą bądź bardzo słabowidzącą, albo niepełnosprawność narządu słuchu, jest osobą niesłyszącą. Chcemy przez to powiedzieć, że wszyscy możemy mieć dzieci i wszyscy możemy je świetnie przygotować, wychować.
Kadeci z Kasprowicza przez trzy dni walczyli w turnieju ćwierćfinałowym Mistrzostw Polski, którego stawką był awans dwóch najlepszych drużyn do półfinałów.
Kasper w półfinale Mistrzostw Polski U szesnaście. W hali widowiskowo-sportowej odbył się turniej ćwierćfinałowy czempionatu kraju w kategorii kadetów. S K S Kasprowicz Inowrocław wywalczył awans do półfinału z pierwszego miejsca. Podopieczni Dariusza Sikory i Macieja Walczaka przegrali wprawdzie w pierwszym meczu czterema punktami z M K S-em Pruszków, ale w kolejnych meczach pewnie pokonali M K S Tarnów siedemdziesiąt osiem czterdzieści sześć i M K S Zabrze sześćdziesiąt sześć do czterdziestu ośmiu. Najlepszym zawodnikiem Kasprowicza wybrany został Kamil Konieczka.
No tak, myślę, że po pierwszym meczu trochę się załamaliśmy, ale potem odbudowaliśmy się, no i wygraliśmy pozostałe dwa i jedziemy dalej.
Z drugiego miejsca awans wywalczyli zawodnicy M K S Zabrze.
Trzymamy kciuki za Kaspra w półfinale i sportem kończymy dziś magazyn miejski. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w środę.
W hali widowiskowo-sportowej odbyła się kolejna edycja międzyszkolnego turnieju sportowo-wiedzowego klas szóstych Rambit. To bez wątpienia była jedna z najgłośniejszych imprez sportowych w Inowrocławiu, jeśli chodzi o doping. W jubileuszowej piętnastej edycji Rambitu startowały dziesięcioosobowe drużyny ze szkoły podstawowej numer cztery, sześć, dziewięć i jedenaście. Na zawodników czekały przewroty, slalomy, biegi, konkurencje z piłką oraz zadania z języka polskiego, historii i przyrody. W tym roku najlepsza okazała się drużyna z szóstki. No gratulacje, trzeba powiedzieć, że zmiażdżyliście tutaj konkurencję. Jak się przygotowywaliście do tej imprezy?
Dziękuję bardzo za gratulacje. Tak, przygotowania trwały dwa tygodnie, trzy treningi w sobotę dodatkowe, dlatego tutaj należą się gratulacje dzieciom, że w sobotę poświęcały swój czas, plus dwa treningi w tygodniu i to było wszystko, co pozwoliło nam na osiągnięcie tego sukcesu.
Wszystkie konkurencje wygrane oprócz pierwszej.
No to naprawdę spory sukces. Jakaś konkurencja, której poświęcaliście najwięcej uwagi w czasie treningów?
Nie, uważamy, że we wszystkich konkurencjach należy być w miarę, w miarę dobrym, żeby osiągnąć sukces. Jeżeli w jednej tylko lub w dwóch, to tego nie będzie. Staramy się, żeby było wszystko na równym poziomie.
E, tak, rugby to nie tylko sport. Jak pod względem wiedzowym wyglądały przygotowania?
Pod względem wiedzowym nie było żadnych przygotowań, oprócz tego, że dzieci przez całe trzy lata przygotowywały się i były przygotowywane przez nauczycieli i oczywiście wybrani ci najlepsi i oni również sportowo i wiedzowo okazali się najlepszymi, bo zdobyli w każdej konkurencji wiedzowej po cztery punkty, czyli maksymalnie.
Tutaj trener musiał też e, no, niezwykły system motywacyjny uruchomić.
Tak, najważniejsze jest to, żeby dzieci chciały rywalizować między sobą, ale dobra zabawa jest też najważniejsza w duchu fair play. Motywacja, oni sami się motywowali nawzajem, no bo była najpierw grupa selekcyjna i trzeba było się dostać do tej dwunastki, która dzisiaj mogła reprezentować naszą szkołę.
No to jeszcze raz e, wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Drugie miejsce zdobył organizator imprezy, czyli Szkoła Podstawowa numer cztery, która zwyciężyła w kategorii najlepiej kibicująca szkoła. No, gratulacje, drugie miejsce. Jesteście zadowoleni z tej pozycji?
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Była to rywalizacja sportowa. Uczniowie dali z siebie wszystko na tyle, ile ich było stać. Także uważam, że zrobili swoją dobrą robotę.
Czwórka była organizatorem tego wydarzenia. No właśnie, jak wyglądały przygotowania?
Czwórka rzeczywiście była organizatorem tego spotkania. Spotkanie to odbyło się w, no, w dobrej, widzę, atmosferze, wszyscy są zadowoleni. Organizacyjnie nas to na pewno dużo kosztowało, ale myślę, że zostało tutaj wszystko osiągnięte. Najważniejsze była tutaj rywalizacja sportowa, fair play w duchu. Także myślę, że to było dla nas najważniejsze.
Dużo czasu poświęciliście na przygotowania?
Przygotowanie nam zajęło dosyć dużo czasu, żeby przede wszystkim przygotować tą grupę. Zebranie uczniów trochę nam zajęło rzeczywiście czasu, ale była motywacja, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik i zrobić wszystko, żeby po prostu wygrać. No a się nie udało, tym razem jest drugie miejsce. Jest to nas, też, też nas satysfakcjonuje.
Proszę przypomnieć, jakie konkurencje zaproponowaliście uczniom?
No tutaj są typowo konkurencje sprawnościowe, gdzie wymagana była duża sprawność. Także bazowaliśmy tutaj na tym przede wszystkim, na sprawności fizycznej ogólnej.
A z tymi konkursami wiedzowymi, kto tutaj się tym zajął?
Konkurencje wiedzowe leżały tutaj w gestii organizatora. Co do więcej, co, co, co do tych konkurencji, to, to ja się nie wypowiadam, po prostu uczest-, jestem uczestnikiem tutaj i opiekunem grupy, także nie wiem na ten temat nic więcej.
Jak poziom sportowy w młodych ludzi? Dali radę?
Myślę, że dali radę wszyscy, chociaż no mówię, Wiadomo, że wszyscy się starają, jedni są zwycięzcami, drudzy przegrywają, ale myślę, że najważniejsza była tutaj rywalizacja w duchu fair play.
To teraz przygotowanie, to teraz przygotowania do kolejnej edycji Rambitu i trzeba być pierwszym.
To było dla nas najważniejsze. Tak, trzeba być pierwszym, także będziemy na pewno pracować, myśleć, co należy poprawić, żeby być pierwszym. Także przygotowania na pewno ruszą już praktycznie od września. Myślę, zastanowimy się głębiej nad tym, kogo wybrać, jak przygotować. Także wszystko przed nami.
Ale trzeba przyznać, że jeśli chodzi o doping, to tutaj jesteście jednak najgłośniejsi, najlepsi, bo wygraliście w tej konkurencji.
Tak, zgadza się. W tej konkurencji wygraliśmy, także jesteśmy zadowoleni. Widać, kibice się sprawdzili, także było to naprawdę przygotowane na wysokim poziomie i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.
Nad prawidłowym wykonywaniem zadań czuwali sędziowie, którzy uważnie przyglądali się młodym zawodnikom. No, za nami jubileuszowy Rambit, impreza, która ma taki szczegółowy regulamin. Bez tego nie da się sędziować.
Tak, to prawda. <laughs> Dzięki regulaminowi możemy tą imprezę sprawnie przeprowadzić i wtedy nikt nie ma do nas żadnych pretensji. Wydaje się wręcz pozorom, że sędziowanie jest łatwe przy takiej imprezie. Się okazuje, że to wcale nie jest tak prosto, ze względu na to, że każdy ma swój inny punkt widzenia, no ale dzięki temu regulaminowi myślę, że impreza przebiegła sprawnie i bez żadnych problemów.
Tak ogólnie mówiąc, jakie zasady określa regulamin takiej imprezy?
Każda konkurencja jest szczegółowo rozpisana. Uczniowie muszą wykonywać każde ćwiczenie zgodnie z tym, z tym regulaminem i z rozpisaną konkurencją. W przypadku, kiedy popełniają błąd, otrzymają punkty karne w postaci jednej sekundy do doliczanego czasu, bo przy każdej konkurencji mierzyliśmy czas i na podstawie tego przydzielaliśmy miejsca i punkty dla całego zespołu.
Jeśli chodzi o konkurencje sportowe, to tutaj na co zwracaliście najbardziej uwagę?
Przede wszystkim na dokładność wykonywania ćwiczeń, ze względu na to, że szkoły otrzymały wcześniej ten regulamin, mogły przećwiczyć i w tej chwili młodzież tylko wykazywała się swoimi umiejętnościami, które wcześniej już były, że tak powiem, wykorzystane i przygotowane przez nauczycieli w szkołach. Także na to zwracaliśmy szczególną uwagę i żeby nikt nie został, nie czuł się pokrzywdzony nad sprawiedliwością i obiektywizmem.
Ale trzeba było się mocno skoncentrować, bo tutaj doping niesamowity.
Tak, rzeczywiście cieszymy się bardzo, że tyle kibiców dotarło dzisiaj na halę, że rzeczywiście ta cała impreza mogła przebiegać w duchu zasad fair play i przede wszystkim za wspaniałą zabawę należy dzieciom podziękować, i, a przede wszystkim też nauczycielom, którzy przygotowywali tę młodzież.
A jeśli chodzi o konkursy wiedzowe, to tutaj na co musieliście uważać?
Nad poprawnością odpowiedzi, troszeczkę z granicy języka polskiego, matematyki, historii. I jeżeli szkoła prawidłowo dokonywała odpowiedzi, wtedy otrzymywała dwa punkty. Jeżeli popełniła błąd jeden, jeżeli nieprawidłowo otrzymywała zero.
Rodzicielstwo bez barier. Kampania społeczna województwa kujawsko-pomorskiego. Na ekranie kolejno pojawiają się osoby niepełnosprawne, matki opowiadające o swoich doświadczeniach rodzicielskich. Są to kolejno niewidoma brunetka ubrana w czarno-białą sukienkę, starsza kobieta na wózku wraz z córką oraz młoda kobieta w okularach na wózku. Dorota Ładoń,
Już się ona urodziła, to już tak nabrałam takiej pewności, że jak się chce, to sobie dam radę. My jesteśmy bardzo związane ze sobą już od, od malutkiego. Ona jest na pewno bardziej uczuciowa niż może niż inne dzieci. Ania się urodziła w ogóle późno, bo nasz starszy syn miał już osiemnaście lat, ale było mi jakoś łatwiej później, jak już się urodziła, to jakoś przyszło samo. Miałam obawy, że się nie, że sobie nie poradzę, były już inne ciuchy zupełnie, ale dało się, dało, dałam radę. Odprowadzam mnie do szkoły, wrócę, no to na pewno sprzątanie, obiad. No i jak mam czas, to posłucham trochę książki i idę po Anię.
Zofia Curyło,
Ja w ogóle zanim się znalazłam na wózku, to byłam taka bardziej ja uczynna i kiedyś myślałam sobie, że będę pomagać ludziom chorym i tak dalej.
Kamila Curyło, córka,
I rodzina, i, i dom, i wnuk. Na imprezy jeździ gdzieś tam ze swoimi znajomymi.
Zawsze chciałam być na dekach, jak to się mówi. Jak to nieraz mąż mówi, na stare lata ci się zachciało, a ja to lubię i będę to. I mnie nie zatrzymają.
Nie, no babcia, babcia to jest konkretna kobitka, także pięciolatek jej daje taki wycisk. Daje kobieta rady, więc jest dobrze. Nie jedna babcia chodząca by nie dała sobie rady. Na stare lata to zaczęła bardziej latać niż jak była młodsza. Oj, ma werwę.
Bardzo dużo mam przyjaciół, znajomych, także jest, jestem happy, jak to się mówi.
Katarzyna Wojtaszek,
Dużym problemem dla mnie było wychodzenie na spacery. No i to jakby to były związane obawy, czy sobie poradzę, a, ale no oczywiście okazało się, że to tylko obawy, ale myślę, że to e, każda mama, zarówno pełnosprawna, jak i z niepełnosprawnością ma takie obawy, jeżeli to jest pierwsze dziecko przychodzi na świat. W momencie, w którym e, urodziłam Stasia, to zdecydowanie, no wiadomo, człowiekowi się zmieniają priorytety, tak, już wtedy jesteśmy, można powiedzieć, dużo bardziej dorośli i musimy być odpowiedzialni. No ale jestem bardzo zadowolona z tego, że go mam i szczęśliwa, spełniam się jako mama. Prowadzę Fundację Jedyna Taka. Fundacja ma na celu zmianę wizerunkową osób z niepełnosprawnością. No i cały czas działamy aktywnie.
Spot jest finansowany ze środków budżetu województwa kujawsko-pomorskiego w ramach zadania pod nazwą Równe szanse – Program działania na rzecz osób niepełnosprawnych do dwa tysiące dwudziestego roku. Więcej informacji na w w w kropka niepelnosprawni kropka kujawsko myślnik pomorskie kropka p l w w w kropka kujawsko myślnik pomorskie kropka p l. Na ekranie pojawia się logotyp kampanii Rodzicielstwo bez barier. Rodzic na wózku trzymający dziecko na kolanach.
Na ekranie pojawia się herb województwa kujawsko-pomorskiego, czerwony półorzeł i czarny półlew.